O, jedziemy. Jak osłaniacie, nie widzicie, kurwa, debila.
Zapraszam do oglądania na Twitchu na żywo. Proszę o zaznaczenie obserwuj. A na YouTubie zapraszam do oglądania materiałów zmontowanych i proszę o zaznaczenie suba. Pierdolonym grillem nie będziemy się strzelać. Misiu, tam dostaniesz bułkę od setki, będzie pozamiatane.
A18. Us.
Nie. Nic. Ale to akurat była fajna bitwa. I widzimy podsumowanie. I następna bitwa. Także szczęka mi opadła. No ale nic. A chciałem po prostu, bo trochę znajomi kumpli z klanu mnie prosiło, że fajnie jakby były u mnie dropy. No i widziałem, że po prostu ludzie mieli tak czy inaczej, to czasami nie mieli w ogóle oglądających. No ale jest jak jest. Dzięki za, że dałeś obserwuj. Naprawdę każdy się liczy w tej chwili dla mnie. Dziękuję ci. Kurde no. Tak strzeliłem z woleja. Bo muszę się tam zbliżyć na close'a, żeby coś zrobić.
No, ja dzisiaj rozmawiałem z tak zwanym przedstawicielem na Discordzie. Jak chciałem go poprosić, to powiedział, że nie będzie naginał dla mnie zasad. I tyle. To uważam, że jest nie w porządku, bo... Kurde, co? A już wiem. Dobra, wszystko jasne. Strzelaliśmy z normalnych pocisków. To prawda, to nie jest czasami źle, ale w tym momencie, w takich sytuacjach to raczej bardzo źle. Kurde, nie przeszkadzaj mi, proszę cię, no. Staram się coś wyjechać, zrobić, a ty mnie blokujesz cały czas. Kurde. No i co, zostałem tu sam? Ekstra. Tyle strzałów na marne, no wścieknę się trochę. Nie, no ja myślałem, że mam goldowe i tak śmiało waliłem, a ja nie miałem goldowych po prostu. I na tych normalnych trzeba mocniej celować, a wszystko w biegu jest. No. Jakbym miał od razu pociski przełączone, to 4,5 bym zrobił.
Także jeszcze raz dziękuję Ci za obserwuj. Naprawdę. Każdy ważny. Poleć kolegom, może ktoś jeszcze zostawi, bo teraz mam opcję zebrania 1000 obserwujących. Masakra jakaś. Jakbym w marcu zaczął kanał budować, to by mi dali bez niczego, a teraz 1000 i chyba nawet muszę mieć 25 albo 50 oglądających. To jest jakaś masakra, nie wiem, to po roku jak tak będę miał, albo po 4 latach to będzie super. W każdym razie zapraszam Cię, jak chcesz, jeszcze na kanał YouTube'owy. Zresztą tu jest chyba odnośnik, z tego co pamiętam. Też pod takim samym nickiem. Tam są zmontowane filmiki wrzucane. To prawda, tutaj też wrzuciłem 3, ale tak bardziej zajawkowo. Na YouTubie jest więcej. Bo tak stwierdziłem, że na YouTubie będą zmontowane rzeczy, a tutaj bardziej live, ale zauważyłem, że tu mam więcej jakby ludzi, którzy mnie obserwują i no i tam 2 swałki wrzuciłem i jeszcze taki jeden króciutki z Godzilli, jak to skasowałem ISA 7, podpalając go. Nie to, że jakoś specjalnie, po prostu udało się. <laughs> No nic. To koniec bitwy. O, super, dzięki. Każdy, mówię, ważny. Jak możesz, to tam poleć chłopakom, bo ach, ja się śmieję, że jakby wszyscy w klanie weszli, to bym miał setkę, ale prawda jest taka, że chyba z połowa chłopaków wlazła, co i tak jest super fajne, no bo zawsze to 50, tak? A w tej chwili walczę o każdego obserwującego. No dobra. A ty długo w WOTA grasz? O, dzięki. Dziękuję, naprawdę. No, sam streamowałeś, to wiesz, jak to jest ciężko na początku. Jak człowiek czasami zastanawia się, czy jest sens to w ogóle robić, tak? Oj, tu jakiś mistrzu. Ten kapuje. A ten duzi jaćkę. No ja od bety gram. Od alfy grałem w okręty, ale sobie przerwę od okrętów zrobiłem. A w czołgi od bety. Ale w czołgach też sobie zrobiłem przerwę. Chyba nawet ze 3 lata. Nie wróciłem. Zrobiłem sobie przerwę, jak był taki nawał cheatów. Nie wiem, czy pamiętasz, był taki okres, że po prostu była jakaś tragedia.
I widzimy podsumowanie. I następna bitwa.
Teraz trzeba porobić ich tutaj.
Jakbyś coverował górkę, żeby nic nie wyjeżdżali, to ja tutaj od frontu podjadę im na mordy.
Możesz jechać gdzie chcesz, będę się starał wszystko coverować, ale też nie powiem, że wyjadę, bo ja nie mam opuszczania działa.
Nie, nie masz wyjeżdżać. Jak oni będą wyjeżdżać na mnie, to żebyś ich z boku dobijał.
A,
Tu jak będziesz na winklo, właśnie tu, to oni będą na mnie wyjeżdżać, na chama, bo to wiesz.
to spokojnie.
I wtedy będziesz miał ich od boku i żebyś im wtedy bułki wkładał, mi to wystarczy.
Sam jesteś z boku.
No wiesz, z dobrym z bokiem być nie jest źle.
Super koń.
Ja jeszcze nie podjechałem, mistrzu.
A ja mu dałem dwie.
O, siódemkę tu mamy, wow.
Mhm. No jadą, jadą, jadą chłopaki.
No, a ja nie mam opuszczania, kurde, do dupy trochę.
No nie masz. Do dupy to jest papier.
Dobra, pojadę oczko dalej.
Wiem, o co ci chodzi.
Drugi przejazd zrobię, bo z drugiego przyjazdu będę mógł chociaż siódemką się trzaskać.
Tak. Możesz.
Bo wiesz, tu wyjadę na jednego, to drugi będzie mnie trzepał.
Jest. Tam już możesz, bo tutaj nie ma nikogo. Siódemkę, 705 jedzie. Coś kombinuje. No. 2-1. Oni cofio.
Tylko to jest trochę do dupy, bo powinniśmy im ścisnąć jeca. Podjeżdża coś na górze. Kurde, to nie jest do końca moja pozycja. Chuj, ja stąd mogę zrobić.
Może i tak. Ale ja ci za bardzo też nie umiem pomóc.
Nie, nie, to nie o to chodzi.
Nasze medy, kurwa, tam trochę. No musimy na spokojnie też obić, nie?
Tak, ale nie mam nikogo, na nikogo strzała, wiesz?
Mhm. Ja też nie umiem za bardzo wyjechać.
Emil na mnie patrzy. O, masz, widzę.
Dobra, 7-5 podjechało i dobrze.
O.
Ta jego wieża to dla mnie jest bułka z masłem. Chociaż on mnie też przebija.
Ale trzeba coś zrobić, bo ta medy nam wiadomo na dupę, nie?
No wiem, te medy wygrały już.
Ładuję. Wy musicie jechać, bo oni się na nas popatrzyli.
No, zebrałem jak cholera.
Aj.
I pojechałem sam oczywiście. Nikt mi nie pomógł.
Dobrze. Pomogę. Ładuję. Jedź tym UDS-em tam. Porobienia. 705 na mnie patrzy. Dobra.
Zapraszam do oglądania na Twitchu na żywo. Proszę o zaznaczenie obserwuj.
Ładuję.
A na YouTubie zapraszam do oglądania materiałów zmontowanych i proszę o zaznaczenie suba.
Dasz sobie radę z tym ISem. Musi sobie dać, no 1000 HP masz.
No ale jeszcze mi bułkę przyjmę, a nie chcę przyjąć. Kurwa, przyjąłem.
Aha.
Jeszcze 705 w bok. Dzięki. Kurde, osłaniają mnie gówno.
Ja ładuję.
Znowu 9 hapa mam, kurde.
A to ugrasz to.
Nie no, trójkę zrobiłem, jest git, no.
Nareszcie.
Trójka to już bez tragedii.
WT off. Ja wracam na bazę.
No właśnie się zastanawiam, żebym ja też tak zrobił.
No trzeba coś zrobić. Tylko na spokojnie, ty musisz z daleka. Tak jest. No. Z daleka musisz coś. Kronosik. Tak, żebyś był schowany. Ja cię zaświecę.
Dobra.
A,
Próbowałem 907 zdjąć.
ale po co?
Tu masz ją przed sobą chyba.
Wiem.
No chciałem ci pomóc.
Dzięki, panie
Ale masz leoparda. Shit. Drugi, drugi, nie widział cię, zestrzeliłeś.
Widział, widział.
Ale to Blajda rzucił, chyba się nie świeciłeś.
Świeciłem się.
Szansa jest.
No jest, jadę. Ja mam dwie pecki, ja mogę dwóch dobić, nie? Tego Leosia i Progetto. Pierwszy Progetto. Jest, ładnie zeszedł.
Tylko leopard na dwie pechy, a 907 jest na dmuchnięcie.
Wiem.
A ten UDS jest ogarnięty.
Mhm.
Ale chyba 907 go porobi.
Masz przejebane, nie?
Wiesz, możesz przyjąć, masz dwie pechy.
Wiem.
Jest twój. Pięknie. Ile wypukałeś?
Piątkę.
Co, ale musiałem przejechać, bo inaczej to by się kiepsko skończyło.
I widzimy podsumowanie.
Jak tylko przejechałem i położyłem siódemkę i 7-5, to patrz, że cała górka pękła od razu.
No. Nie, no ładnie, ładnie.
Dziękuję za obejrzenie filmów. Zostaw suba. Zapraszam również na live'y na Twitcha.